Na środek.
Zimno mi jest.
Chcesz sobie wziąć?
Tam masz środek.
Będzie na mnie.
Dobrze. Popatrz.
No, Bartek,
Będzie,
Super.
twoje.
będzie, to już jest.
Oj. Prawie.
Dobrze, Tymek.
Miało być.
Super. Bartek, dawaj. Dawaj, Bartuś. Jedziecie.
No!
Super.
Dobrze, Bartek!
Je.
Tak jest! Pięknie!
Gdzie Oskar gra, jak Kamil jest tu? Bo oni zazwyczaj się zmieniają, patrz.
No dobrze. Ja cię nie... Weź mi to odkręć, ja się muszę czegoś napić. Ty, dali mi picie, a trener Sebastian jak wychodził, to mi je zgarnął, nie?
Które picie? No ukradł ci po prostu złodziej picia. Wygląda na sympatycznego, nie? Patrzcie. Bartek! Daj.
Brian nie śpi.
pięćdziesiąt. Brakło mi dziesięć sekund, żeby było poniżej pięćdziesięciu minut.
Dojdź do niego.
No to chcesz, to ci dam tą kurtkę. Popatrz, popatrz!
Dawaj, Brian.
Tak jest! Super!
Super, Brian.
trzy jeden? Straciliśmy jakąś?
Dwa jeden.
Nie. Dwa jeden?
dwa jeden?
A, to straciliśmy?
To my przegrywaliśmy jeden zero, nie
Na
Aha, to kiedy?
wygrywaliśmy.
samym początku pierwszego.
No.
A, no widzisz. To, to widzisz, to źle dosłyszałam. Bo ja początek przesiedziałam w aucie, bo tak strasznie tu jest zimno, że się nie da wytrzymać.
Jezu, kobito ty. Jak, jaki z ciebie kibic?
No tak jest. Co ci na to poradzę? No, nędzny. Taki na te, na cieplejsze klimaty.
Hisz, hiszpański kibic.
Ale no właśnie nie. Też nie.
Twoje, twoje, Kamil. Dobrze. To podejdź już do wykonania. Ach. Kogo, Kamil?
Tak jest!
Super, Kamil, jedziecie.
Popatrz, tak jest, i oba, i pięknie! Super!
Ja wiedziałam, że jak ja założyłam tą lżejszą bluzkę, to jest źle.
No ale patrz, porównaj tych chłopaczków, z którymi tutaj grają, a tych, z którymi grają zazwyczaj w lidze, nie? Zazwyczaj to nasi są dużo, dużo mniejsi od tych, a tutaj...
Ale oni są podobni gabarytowo
No podobni, właśnie, no to jest coś rzadkiego!
To, to jest, to jest coś rzadkiego, bo to
właśnie, nie? No. Jego, no to jest
No
jest wreszcie
prawda, no.
właśnie.
taki rocznik, którym oni powinni grać teoretycznie, tak?
No.
No. Tak, no bo oni widzisz są w tym samym...
I od razu widać różnicę.
Kuba, daj mu się wybiegać, szkoda sił.
A akurat Kuby raczej nie zamęczy.
<laughs> No.
<laughs> Popatrz! Tak jest!
Oj, prawie.
Sam jesteś, sam!
A!
Wow! Dobrze, dobrze, Kuba.
<laughs> Kurde, jaki, jaki ten refleks.
Tak się zdążył stać.
Twoja Kapi, tak. Bierz go, Kapi!
Dobrze.
Pewnie! Tak jest! Jest Auba!
Oj.
A, do końca! O!
Kapi piątka.
Co?
No, ruch jakiś.
Ło!
Aha, ale ten...
Podwójna poprzeczka. Tego nie grali.
Ale to by się nie liczyło bezpośrednio z tego, nie?
Jak to nie? Gol jak nic.
No ale mówię, że bezpośrednio z rożnego się...
No ale od poprzeczki. Od słupka, od poprzeczki to jak od zawodnika.
Aha.
Ręka była. Ręka była jak nic. Mam nagrane.
Masz? To pokaż im powtórkę.
No idziemy do sędziego.
Protest zgłosimy w tym w połowie.
Tak. Żółta kartka na sędziego.
Nasza.
No nasza, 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 nasza.
A Klaudii nie ma?
Nasza, nasza,
Nasze, Kuba, żółty.
Nasza!
nasza, Kuba. Co to oznacza nasza?
A pamiętacie mecz, w którym jeden zawodnik był za dużo w przeciwnej drużynie?
Tak, tak, tak. To chyba z Akademią dwa tysiące dwanaście.
A nie wiem, z kim, ale mieli jednego za dużo.
Tak, zagrali.
Puścił sobie dodatkowo. Ale też jest dziewczynka, wiesz?
Mhm. Ale rozumiem, że nie jest to Klaudia.
No nie wiem, bo ja nie widziałam, jak gra, no może jest.
No to skoro nie gra, to pewnie nie jest. Tak jest.
To są, wiesz, za...
Tak jest.
Gdzie idź?
Aj!
Twoja kapi!
O.
Trochę za łatwo w tej obronie. Co to za chłopaczki takie nieznane?
Mikołaj jakiś chyba on ma imię. Czy jakoś tak?
To skąd oni są?
Nie wiem. Jest taki. Jest
Co?
ten drugi skład.
No wiem. No ale tamci i tak nie są od nas. Tam chyba z trzech czy czterech.
Oni są, oni są z Katowic.
Aha.
Kla.
Jeszcze raz!
No to, to...
Nie, tak to nie można chłopcy robić.
Jezu!
Ja pier...
Nie mam pytań!
Jedę jak podnieść ciśnienie, żeby mamie nie było zimno już.
Kuba, kogo kryjesz swojego? To zastanów się.
No racja, no.
I dawaj go!
Tak jest!
Dawaj go! Dawaj!
To ile jest?
Kamil, musicie to tam z Oskarem.
Zobacz, popatrz!
No to wyjdź mu jeszcze, wyjdź mu jeszcze.
Bez rączek, <laughs> bez rączek tak.
Z rączek.
O, to dobrze. To jest najlepsza broń Tymka.
Mhm.
Gdzie my tam?
Kamil, do przodu bardziej już.
Matys, do przodu.
Dobrze.
Dobrze, Kamil.
Tak jest, Brian.
Do przodu, Brian.
Popatrz, Matys. Dobrze. Twoja, Kamil.
Dobrze, dobrze, Tymek.
I... No.
Dojdź, Matys.
Kapi twoja teraz będzie.
Dobrze.
No, nie robią, nie robią.
Dobrze. Masz Briana. Jezu. Oka. Lecisz! Tak jest, Brian! Wyjdź mu, Matys, żeby cię mógł podać. Ręka. Teraz, Matys, patrz! Tak jest! <laughs> Ręka, jasne. Tak jest. Patrz już, Matys idzie, patrz na Briana. Mocniej, mocniej.
Machnij przez okno. Dobra, to na razie.
Przyciśnij go, Brian.
Brian, dojdź!
Przyciśnij go! Dojdź do niego! Aj! Oski, masz drugą. Druga strona. Za dużo. Za dużo.
A za dużo ich się też tam zrobiło później, nie?
Dlatego trzeba było zmienić stronę.
No.
Masz czas, Brian. Za prosto, za prosto.
To się usiąść do auta. Się zdzina.
To jeszcze mi odkręć. No, daj mi się jeszcze napić.
Brian, wyjdź przed niego.
No bo to przez środek nie przechodzi u nas.
No.
Nie ma w środku kogoś, kto poda piłkę, nie przechodzi przez środek. Dziękuję. Tak jest, popatrz, Bartek. Tak jest. Ech. Rusz wcześniej, Kamil, wiesz, on cię widzi.
Kryjcie, Brian.
Twoje, Kamil. Twoje znowu.
Kapi twoje.
To jest twoje, tak. O to chodzi, idziecie.
Idźcie.
Twoje, Kamil, twoje, tak jest.
Super.
Dwóch was jest. Tak jest! O to chodzi, brawo Kamil, o to chodzi, tak macie grać. Wiem, Kamil, dobra, skupcie się ładnie. Chodziło im, że ich ręką na pewno.
<laughs> Na pewno.
Na pewno. Dawaj, biegniesz, dawaj, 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 dawaj.
Tak, tak.
Do końca.
Tak jest. Teraz masz Briana, super!
Brian, dojdź.
Aj! Dobry pomysł, Kamil, bardzo dobrze. Zdecydowany.
Dojdź do ósemki. Dojdź do ósemki.
Kapi, uważaj na dziesiątkę.
Ręka była. A teraz co było? Nie wiem, kto tam kogo faulował.
Do piłce poleciał.
No. Kamil, słuchaj, co bramkarz mówi, lewo!
Będzie się działo.
No tak, tak to się właśnie w piłce robi.
Brian, pod jedenastkę trzymaj. Przed nią masz wejść. No mówiłam.
Do końca, Bartek, do końca, on już nie wie, co zrobić. Tak jest!
Bramka!
Super.
Aż ja tak samo.
Ten wynik to tu normalnie prawo, lewo, prawo, lewo.
Super! Tak jest. Idziesz, Kamil, idziesz. Popatrz teraz! Tak jest! Tak jest! Super! Piękna akcja, piękna!
Tak? Sześć, cztery masz? Dawno nie widziałam. Dawaj, Brian! O Boże, jaki samolub!
A, ale dobra próba.
Wiatr był mocny.
Jaki samolub! Dojdź do niego.
Tak jest, dobrze, dobrze, przynajmniej powstrzymane. Popatrz, ucieka ci.
Bardzo dobrze.
Ucieka ci. Będzie, to, będzie do ciebie szło, Kamil. Twoje. Tak jest. Tak jest.
Grajcie.
Za dużo, Kamil. No ale no co, no graj, a nie!
Bartka poniosło, nie?
Niepotrzebnie do tego w ogóle wychodził. Kamil! Zaczęło się od twojej straty. Po co się tu tak bawisz? sześć pięć. Skup się, skup się.
Jedenastkę masz, Brian, jedenastkę.
Patrz za tym dwadzieścia jeden. Twoje, Kamil. Tak jest! Już, Brian! Ach, prawie. Już do niego ładnie. Tak jest!
Jest.
Pięknie! Super! Jest wesoły futbol.
Dobrze. Po, po ostatnim laniu niech się trochę pobawią, bo...
Od razu dojdź. Dojdź do niego. Super!
Tak jest!
Tak masz grać, Brian. Dochodzisz do samego końca.
Widzicie, jak ich przyciśniecie, to się gubią.
No!
Tak jest, idziesz, Brian. Do końca, do końca, do końca, do końca.
Kapi twoja!
Tak jest. Każdy do jednego dwadzieścia dwa jest sam.
Kapi dwadzieścia dwa!
Bezpośrednio, nie ma. Dobrze, że tego nie dotknął żaden.
Tak, no. Kuriozum po prostu.
To tak z Jaworznem było, nie? W tamtym roku. Chyba z cztery tak szczelili. Ale nikt nie dotknął. Dobrze, wyjdź mu, wyjdź mu, on musi mieć z kim grać. Patrz, Filip!
Pięknie!
Wow!
Brawo! Brawo!